W tym filmie chciałbym pokazać sposób, jak otrzymać ponad 500 zł na konto całkowicie za darmo z promocji bankowej. Zacznijmy może od tego, dlaczego banki miałyby dawać nam pieniądze. W świecie bankowości konkurencja jest ogromna, a zdobycie nowych klientów to klucz do rozwoju. Dlatego oferują atrakcyjne bonusy, na przykład otwórz konto i zyskaj 500 zł, by przyciągnąć uwagę. My, znając te mechanizmy, możemy to wykorzystać. Zakładamy konto, spełniamy warunki, odbieramy premię i możemy zamknąć konto bez kosztów. Tylko jeszcze dodam, że link do promocji znajdziesz w opisie, jak w przypiętym komentarzu. Pierwszym krokiem jest przejście do strony z opisu lub przypiętego komentarzu. Jest to idealna strona dla osób, które mają mało czasu lub chcą mieć pewność, że otrzymają pieniądze po wykonaniu działań. Na stronie znajduje się lista sprawdzonych promocji bankowych, które zapłacą nam za założenie konta i spełnienie określonych wymagań. W tym filmie skupimy się na jednej z najlepszych promocji. Bardzo łatwo odebrać z niej bonus. Niestety ilość wniosków jest mocno ograniczona. Aby przejść do szczegółów promocji, należy kliknąć w przycisk Odbieram. No i jak widać, zostaliśmy przekierowani do strony ze szczegółami. Tutaj mamy tytuł i opis, a poniżej znajdują się informacje o kosztach prowadzenia konta. Jak widać, nie płacimy nic za otwarcie i prowadzenie konta. 0 zł za kartę do konta Mobi, jeśli masz mniej niż 26 lat, lub do konta Direct i wydasz nią 300 zł miesięcznie. I 0 zł za wypłaty z bankomatów ING i Planet Cash, nawet blikiem. W tym miejscu znajdują się kroki, jak odebrać tytułowe 500 zł. Wszystkie kroki postaram się w tym filmie Ci pokazać, ale zacznijmy od ich omówienia. Najpierw musimy oczywiście przejść do strony z przycisku powyżej. Żeby zyskać do 500 zł w promocji, zacznij od założenia konta przez aplikację metodą na selfie. Zaskanuj kod QR swoim telefonem i przejdź do sklepu z aplikacjami. Możesz też założyć konto w przeglądarce, ale wtedy otrzymasz do 300 zł w promocji, więc lepiej skorzystać z metody selfie. Podczas zakładania konta musisz wyrazić wszystkie zgody marketingowe. Zyskasz 300 zł, gdy do 7 listopada 2024 roku złożysz wniosek o konto osobiste z kartą do konta i otwartym kontem oszczędnościowym przez stronę internetową lub w aplikacji Moje ING. Dostaniesz bonus, jeżeli w ciągu 3 miesięcy od założenia konta. Otrzymasz w każdym z dwóch dowolnych miesięcy trwania promocji łączny wpływ na minimum 1000 zł na konto otwarte w ramach promocji. Zrobisz 15 transakcji bezgotówkowych kartą wydaną do konta, portfelem mobilnym, Google Pay, Apple Pay, Garmin Pay lub Blikiem w sklepach stacjonarnych. Otrzymasz bonus, jeżeli przynajmniej raz zapłacisz Blikiem w internecie.
Pobierzesz aplikację Moje ING i zalogujesz się do niej minimum 3 razy. Na dzień 8 lutego 2025 roku odłożysz na otwarte konto oszczędnościowe minimum 500 zł. 8 lutego 2025 roku bank sprawdzi stan otwartego konta oszczędnościowego. Zasady odebrania bonusu są łatwe, ale jednak należy o nich pamiętać. Żeby było Ci łatwiej, przygotowałem również prostą ściągę, która pozwoli Ci nie zapomnieć o dokonaniu aktywności. Znajdziesz ją na dole strony. Po odebraniu bonusu możesz za darmo i bez zobowiązań zamknąć konto. Jeszcze raz przypominam, że wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie filmu lub w przypiętym komentarzu. Aby zarobić jeszcze więcej, polecam Ci również sprawdzić aktualną listę bonusów, jakie możesz otrzymać na stronie głównej. Możesz wykonywać wiele bonusów jednocześnie, dzięki czemu zmaksymalizujesz zyski. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że zaprezentowane informacje pozwolą Ci zarobić jak najwięcej. Życzę Ci udanego dnia. Cześć!